Witam dziewczyny. Pytacie o nowości w konturówkach. Już Wam ich dzisiaj pokazuję. Ja tutaj dzisiaj Wam pokażę cztery nowe konturóweczki do ust. Mają one kwas hialuronowy i witaminę E, czyli nawilżają nam usta, nie wysuszają. Nawet możemy sobie całe je pomalować tą konturówką i nie wysuszą nam ust. Bardzo ładnie się prezentują na nich. I już Wam właśnie pokazuję. Tu mamy kolor Mauve Nude. Zobaczcie, jaki piękny, piękny kolorek. Pięknie się prezentuje na, na naszych ustach. Drugi kolor to Pink Nude. Dużo taki jaśniejszy. Spójrzcie. Jeżeli właśnie ktoś lubi takie bardzo wytonowane kolorki. Kolejnym kolorem mamy tutaj Beige Nude. Czyli tutaj kolejny sobie dorysujemy. Właśnie bardzo fajnie do brązów on będzie też pasował. Piękny. I ostatni, który Wam dzisiaj pokażę, to jest Rose. Rose. On jest taki dość intensywny, ale naprawdę bardzo ładnie prezentuje się z, z różową pomadką. Ja nałożę sobie tę Rose na, na usta. Te, te konturówki są bardzo miękkie, a przy okazji wodoodporne, czyli nie, nie będą nam się rozmazywały. Zobaczcie, już ładnie usta wyglądają. Już są fajnie obrysowane. Już sobie szukam tej różowej pomadki. Zobaczcie, taki kolorek. Pink of Pink. I konturówka jest troszkę ciemniejsza niż ta pomadka. Nawilżająca. I zobaczcie, jak fajnie, jak fajnie ona wygląda. Coś mi tutaj Poprawimy, ale taki bardzo, mm, bardzo delikatny taki kolorek, a ładnie się prezentuje na, na naszych ustach. Pokażę Wam jeszcze inny kolor. Zmyję sobie, pozwólcie, że zmyję sobie te usta, które już zrobiłam. Ja używam do tego y, płynu do demakijażu oczu. Naprawdę bardzo dobrze zmywa nam pomadkę ten płyn. A też jest nawilżający, także nie wysuszy nam ust, a fajnie będą one wyglądały. Przysuszymy ich troszkę. I nałożymy sobie, który kolor Wam jeszcze pokazać. Niech będzie Move Nude. I zobaczcie, już też fajnie usta wyglądają. W ogóle nie czuć, żeby nas ta, żeby nas ta konturówka ym, wysuszała, żeby po prostu wysuszała te nasze usta. Mam coś czerwonego, ale może coś z nudziakiem. Nie różowe. Ta troszkę za ciemna. O, tu mam jakąś Move Moment. I zobaczcie, pomadka też jest troszkę jaśniejsza niż, e, niż sama konturówka, ale też fajnie wygląda. I można sobie do tego dołączyć jeszcze błyszczyk. No i zobaczcie, jak fajnie się usta prezentują. Nie są wyzywające, delikatnie właśnie takie, ale dużo, yy, dużo fajniej wygląda już w ogóle makijaż z pomadką. Zobaczcie, to są te kolorki. Jeżeli jesteście zainteresowane pomadką bądź konturówką, zapraszam Was do kontaktu. Napiszcie konturówka bądź pomadka pod filmikiem i ja się do Was odezwię. Pozdrawiam Was serdecznie.